I może ktoś z nas dzisiaj w takim stanie jest, jak ten młodszy syn, syn marnotrawny, który boi się powrócić, który być może doświadcza tego, że jest mu źle, ale od czego mam zacząć? I Pan Bóg zaprasza cię, aby po prostu przychodzić, aby pozwolić Mu, by Jego Słowo do ciebie mówiło, by Jego Słowo każdego dnia wskazywało ci drogę, by cię podnosiło, byś nie wierzył, byś nie wierzyła w to, co ludzie mówią do ciebie, co mówią o tobie, że nic z ciebie nie będzie, że się nie nadajesz, że to nie dla ciebie. A Pan Bóg czeka jak miłosierny Ojciec na ten powrót syna marnotrawnego. Czeka i nie będzie do ciebie strzelał oskarżeniami. Bo wielu ludzi nam mówi, gdy zmienisz się w tym, gdy poprawisz się z tego i nie będziesz robił tak, to wtedy możesz przyjść. A Pan Bóg jest tym, który czeka, aby ten syn, być może marnotrawny, przyszedł takim, jakim jest, ale aby przyszedł, aby przychodził.